To jestem po prostu szczera, no jak mam ochotę na przykład, nie wiem, zjeść kaszankę albo bigos na śniadanie, to ja to po prostu jem.
Czyli jesteś swojska też.
Po prostu. Do tańca i do różańca. Ze mną i się wódki napijesz, i zrobisz biznesy, i maczy się napijesz.
I maczy.
A nie możemy normalizować alkoholu, tak?
Niestety nie, ale gdybyśmy, gdybyśmy byli wieczorem, to byśmy z tobą dali alkohol, ale że nie mamy, że jest dopiero niestety dziesiąta.
No. <laughs> Nie, ostatnio, ale ostatnio się łapię za słówka, słuchaj, bo może to jest głupie, znaczy... Mm, no ja też, ale wiesz co ostatnio zaczyna mi przeszkadzać, że bardzo dużo ludzi, znaczy nie przeszkadza mi to, że niektórzy nie piją tego alkoholu, tylko jest takie coś, że jak już ty pijesz ten alkohol, albo ostatnio wrzuciłam wino czerwone, które polecam, bo tak było tak dobre i po prostu ludzie zaczęli do mnie pisać, którzy żyją gdzieś tam w trzeźwości, że jak ty możesz, jak ty wrzucasz.
Bo ja też piję alkohol, żeby była jasność. No. Mm.
I ja zaczęłam się po prostu na tym łapać, mówię, dobra, może ja nie powinnam tego pokazywać, no bo, ale z drugiej strony sobie tak myślę, no nie idźmy tak ze skrajności w skrajność, nie?
No, mamy teraz taką tendencję w świecie, że tworzymy kulturę ofiar i ludzi nieodpowiedzialnych, kulturę jajek. Czyli Wybrańczyk pokazała wino, ja biedny jestem w trzeźwości, jak ona mogła mnie tak zdenerwować tym winem, że, że ja teraz mam znowu ochotę na wino.
Dokładnie tak jest.
I to jest wina Wybrańczyk. Nazywam się Julia Izmalkowa, a to jest Matcha Talks. Słuchaj siebie, ale najpierw wysłuchaj innych.